Swaruu z Erry zwróciła się do Federacji, do innych tak zwanych pozytywnych ras pozaziemskich oraz do ludzi. Materiał z kanału Cosmic Agency, opublikowany 18 września 2018 roku. List otwarty do Federacji i każdej innej pozytywnej i mającej dobre intencje rasy, która mnie teraz słucha. Wiem, że wielu z Was nie lubi lub nie zgadza się z tym, co robię i z moimi metodami. Wiem, że myślicie, że macie argumenty, o których nie wiem, ale otrzymuję od Was tylko wymijające odpowiedzi, więc mogę tylko założyć, że ich jednak nie macie. Wiem, że Ziemia jest miejscem, w którym wolna wola ludzi musi być respektowana, więc zwróciłam się do każdego na Ziemi, by na swój własny sposób, jak najbardziej otwarcie, prosił o pomoc nie tylko Federację, ale także każdą pozytywną, życzliwą i empatyczną rasę, która słucha i jest w stanie udzielić wszelkiej możliwej pomocy. Pomoc musi pochodzić z pozycji integralności i wewnętrznej siły. I w żadnym wypadku nie oznacza to delegowania lub porzucania własnej mocy i odpowiedzialności. Wiem, że sama deklarowałam to, że zasługa wyzwolenia Ziemi musi przypaść ludziom, którzy zasiedlają tę planetę, a nie sile zewnętrznej. I tak być powinno. Do tych, którzy wierzą, że pozytywne istoty nigdy by nie interweniowały. Mylicie się, gdyż po otrzymaniu odpowiedniej liczby próśb od populacji, respektując tym samym tak zwane galaktyczne prawo obowiązujące w odniesieniu do wolnej woli i nadużycia władzy, z mocy prawa muszą one pomóc planecie mającej kłopoty. Do mieszkańców Ziemi. Proście o pomoc teraz, ale nigdy nie delegujcie ani nie wątpcie w swoją wewnętrzną siłę lub zdolność do samodzielnego poradzenia sobie z problemem. To jest czas, w którym musicie walczyć, a nie siedzieć z założonymi rękoma, czując się bezradni i zbyt mali, by cokolwiek osiągnąć. Nie grajcie w gry negatywnej kabały, nie dajcie się im prowokować i w żadnym wypadku nie konfrontujcie się z nimi bezpośrednio. Używajcie swoich umysłów, używajcie waszej woli. Bądźcie kreatywni i przede wszystkim chrońcie siebie. Musicie walczyć, ponieważ wyzwolenie Ziemi zależy od was. Proszenie o pomoc nie umniejszy niczemu, ponieważ jest równie konieczne w tym krytycznym punkcie w historii ludzkości, mając na uwadze wagę problemu.
Musicie wiedzieć, że śmierć nie jest ucieczką od problemów. Nie jest też wyjściem, bowiem znów wejdziecie w wieczny cykl cierpienia i bycia eksploatowanymi. Kiedy umieracie, nie odpoczywacie. Znów wracacie, żeby być wykorzystywanymi, dopóki jak nie macie wystarczającej siły psychicznej, siły ducha oraz niezbędnej wiedzy, by wydostać się z wiecznego negatywnego zapętlenia. Jedyne wyjście to walka. Jedyne wyjście to zmierzenie się z problemem i przezwyciężenie go. Kłucie ludzi. Temat igieł i kłucia jest szczególnie poważny, ponieważ raz wstrzyknięte w ciało toksyczne substancje i ich szkodliwe efekty są właściwie niemożliwe do usunięcia za pomocą środków dostępnych ludzkiej populacji. Wskazówki, które możecie znaleźć w internecie dotyczące usuwania metali ciężkich naturalnymi metodami, dadzą rezultaty jedynie w ograniczonym zakresie. Jednak korzystajcie z nich. Jedyną obroną przed igłami jest unikanie ich za wszelką cenę. Program igieł jest tak niesamowicie ważny dla negatywnej kabały, że muszę powiedzieć ludziom na Ziemi, że powinni oni przekazywać sobie i dzielić się wszystkimi informacjami, które posiadają przeciwko kłuciu ludzi. I to teraz. Nie macie dużo czasu, ponieważ wprowadzają oni cenzurę przeciwko komukolwiek, kto dzieli się informacjami na temat igieł i ich skutków, które są sprzeczne z tymi oficjalnie udostępnianymi. Ich argumentem jest to, że szkodzicie samym sobie. To znaczy, że przez niezgadzanie się na bycie kłutym krzywdzicie samych siebie i stawiacie resztę populacji przed ryzykiem zarażenia się od was. W rzeczywistości jest to tylko wymówka i ponowne straszenie was. Populacja, która nie poddała się kłuciu, jest co najmniej 4 do 5 razy zdrowsza niż ta, która przyjęła igły. Programy te mają na celu sprawienie, abyś był schorowany, z perspektywą nie tylko bycia zależnym od systemu medycznego i lekarstw, lecz także wprowadzenia Agendy 21 dotyczącej depopulacji Ziemi. Nie bójcie się, nie panikujcie, poradźcie sobie z problemem i dzielcie się wszystkimi informacjami, które macie przeciwko kłuciu ludzi. I róbcie to teraz, ponieważ nie macie zbyt dużo czasu, zanim zaczną cenzurować wszystko, co jest związane z tym tematem. Już niedługo nie będziecie w stanie rozmawiać w mediach społecznościowych na tematy kłucia i igieł. Róbcie więc to teraz.
Internet. Kabała wykorzystuje internet jako środek do kontrolowania umysłów oraz inżynierii populacji, jak wielu z Was już wie. Uzależnili Was od mediów społecznościowych i Waszych małych przenośnych urządzeń, które zdominowały Wasze życia. I chociaż internet jest również medium, za pomocą którego przekazywane są pozytywne i istotne informacje, to obecnie kabała cenzuruje wszystko kawałek po kawałku, czasem nawet w przyspieszonym tempie. Kierując interesami ogółu społeczeństwa i tym, jak powinno ono myśleć i jakimi wartościami się kierować, zwrócili ten środek przeciwko wam, używając go do kontrolowania ludzkości za pomocą programów szpiegowskich i inwigilacyjnych, poprzez które pod pretekstem wprowadzania środków bezpieczeństwa prawie całkowicie utraciliście swoją prywatność. Internet jako wolne medium do dzielenia się informacjami ma już swoje dni policzone. Musicie wykorzystać użyteczne i pozytywne elementy internetu już teraz, ponieważ niedługo może on przestać istnieć w takiej formie. YouTube. Każdemu, kto posiada konto i kanał na YouTube i udostępnia moje wiadomości, dziękuję z głębi mojego serca. Jednak proszę Was, byście nie zniekształcali mojego przekazu, ponieważ jest on odpowiednio przemyślany i zaplanowany. Do kanałów, które przekazują pozytywne i pełne miłości informacje, jednak oszukańczo w moim imieniu. Proszę Was, byście przestali to robić. Jeśli macie ochotę pomóc za pomocą Waszych pozytywnych, pełnych nadziei treści, proszę miejcie honor i dojrzałość, by podpisywać je swoimi własnymi imionami, a nie moim, Swaruu, ponieważ Wasze imiona są tak samo ważne jak moje. Proszę, używajcie swoich własnych imion i przestańcie przekazywać informacje fałszywie pod moim imieniem. Na ten moment jedynymi kanałami przekazującymi informacje bezpośrednio ode mnie są Despejando Enigmas oraz Cosmic Agency. Wszystkim innym kanałom słuchającym mnie mówię: bądźcie mądrzy i proszę,
Jeśli widzicie, że ktoś, nie tylko ja, stara się, by Ziemia była lepszym miejscem,
nie atakujcie go. Musimy być w tym zjednoczeni.
Użyjcie siły, którą posiadacie, by polepszyć świat,
a nie do uciszania innych ludzi, którzy mają prawo korzystać z wolności słowa,
dopóki ona istnieje. Nie zawsze będziecie w stanie zgodzić się ze sobą, ale spójrzcie na całokształt pracy każdego człowieka. Jeśli ma ona pozytywny efekt, pozwólcie mu ją kontynuować. W przeciwnym wypadku to wy sami będziecie negatywnymi agentami Matrixa i agentami Kabały. Główną metodą Kabały ograniczania i kontrolowania was jest rozdzielanie was i wywoływanie spięć między wami. Zjednoczcie się więc ponad wszystko, niezależnie od różnic między wami, które ostatecznie nie są istotne w obliczu tak wielkich przeciwności. Prawda. Nie ma prawdy absolutnej. Może być ona jedynie względna i związana z interpretacją każdej osoby, każdej jednostki i jej specyficznego punktu postrzegania. Im większa świadomość, tym więcej punktów postrzegania może ona dostrzec i zrozumieć. Wiele sprzecznych punktów widzenia może być prawdziwych. Wiele sprzecznych punktów widzenia może być też nieprawdziwych. Co tu jest istotne, to poszukiwanie wiedzy i zrozumienia nie tylko dla prawdy absolutnej, ponieważ takowej nie ma. Jedna prawda będzie, i to tylko pozornie,
istniała tylko wtedy, gdy istnieją porozumienia dotyczące punktów postrzegania.
Czy to między dwojgiem ludzi,
społecznością,
czy też całą planetą. Jednak są to tylko porozumienia. Słuchajcie wszystkich, nawet jeśli to z wami nie rezonuje, nawet jeśli nie zgadzacie się z tym w tym momencie, ponieważ z biegiem czasu, po zdobyciu nowych danych, wasza opinia może ulec zmianie. Zawsze miejcie otwarty i krytyczny umysł. Nigdy nie myślcie, że rozumiecie wszystko, ponieważ nigdy tak nie będzie. Zawsze jest więcej do dowiedzenia się i do nauczenia się. Jesteśmy stale ewoluującymi duszami i zmienianie naszych przekonań po otrzymaniu nowych danych jest nie tylko nieuniknione, ale również zdrowe i właściwe. Wraz z otrzymywaniem i zgłębianiem coraz większej ilości informacji z każdego możliwego źródła, stworzycie swoje własne kryteria, które będziecie mogli nazwać waszą własną prawdą. Będziecie wiedzieć, kogo słuchać, a kogo nie. Jednakże silnie sugeruję, by nie słuchać mediów masowych jako źródła prawdy, ponieważ są one kontrolowane i manipulowane.
Do Federacji i innych samozwańczo pozytywnych ras. Wiem, że chcielibyście, żebym przerwała to, co robię. Otrzymałam waszą wiadomość. Odpowiedziałam wam bezpośrednio, mówiąc, że powinniście pomagać mi i mnie wspierać, a nie stawać mi na drodze ze słabymi argumentami i przepisami, których wiele sama wam przedstawiłam. Nie zaprzeczam sama sobie. To tylko kolejny przykład dwóch sprzecznych punktów widzenia, z których oba są zasadne. Wiem bardzo dobrze, że każdy człowiek na Ziemi żyje dokładnie tak, jak ma żyć, zgodnie ze swoją osobistą częstotliwością i że wszyscy ludzie istnieją w wielu liniach czasowych i w wielu z nich radzą sobie bardzo dobrze. Wiem też o tym, że w wolną wolę ludzi nie należy ingerować, nawet jeśli mają oni tendencję do samodestrukcji. Jednak tutaj patrzymy tylko na pojedynczą linię czasu.
I tak długo, jak mamy tylko jeden punkt uwagi,
powinniśmy robić to, co jest właściwe dla każdego z nas z tego punktu uwagi. Wiem, że w innych liniach czasowych ludzie, którzy w tej linii cierpią, tam, w tych innych, radzą sobie dobrze, ale w tej linii, właśnie tutaj, właśnie teraz, cierpią. I to jest tym, co jest dla mnie ważne i co mnie boli. Wiem też bardzo dobrze, że z perspektywy drugiej strony,
czymkolwiek ona jest,
różne rzeczy, włączając w to cierpienie, postrzegane są inaczej i mają inną wartość. I mimo że doświadczanie cierpienia sprawia, że twoja dusza wzrasta w swojej ewolucji, to w momencie, gdy jesteś wcielony, cierpisz i to dużo. Ale ja twierdzę i zawsze będę twierdziła, że cierpienie nie jest konieczne, aby rozwijać się duchowo, a tamto poprzednie stwierdzenie pachnie mi podejrzanie, jak wymówka, aby móc kontynuować wyzyskiwanie ludzi. I tak długo, jak mogę coś z tym zrobić, będę to robiła, z waszą pomocą lub bez niej, tak jak robiłam to wiele razy wcześniej. Wykonuję pracę, która należy do ciebie, Federacjo, i do innych samozwańczych pozytywnych ras. Ale wy nie tylko pozostawiliście mnie samą sobie, ale także stoicie mi na drodze. A nie pomaganie, gdy się was o to prosi i gdy możecie to zrobić, jest tym samym, co wspieranie sił negatywnych.
To jest bycie negatywną siłą. Staram się pomagać na swój własny sposób, korzystając z najlepszych danych, jakimi dysponuję. Zawsze szanuję wolną wolę tych, którzy mnie słuchają, więc sama narzuciłam sobie, aby tylko oferować moje informacje bez narzucania ich komukolwiek. Z tego też powodu nie mogę dać jednoznacznego dowodu mojego istnienia, ponieważ każda osoba musi nauczyć się ufać samej sobie. Gdybym dała taki dowód, to narzuciłabym siebie ludzkości. A ludzie muszą nauczyć się podążać za swoim sercem, a nie wierzyć tylko w oderwane, narzucone i często zmanipulowane dane. Decyzja o tym, czym i kim jestem, jest wasza, nie moja. Przekazuję moje informacje otwarcie, będąc pełnoprawnym obywatelem tego kwadrantu galaktyki i nie reprezentuję Taygety, a tym bardziej Federacji. Reprezentuję tylko siebie samą, Swaruu. Mogę być niewielka, mogę być bardzo młoda w waszych oczach, ale wiem, co robię i wiem to, ponieważ byłam tu już wcześniej i zawsze działałam sama. Do tych, którzy mają oczy, aby widzieć i rozumieć, kim jestem i kim byłam. Jestem Arko i jestem K. DK. Jestem Lisfa, Silaile, ale przede wszystkim jestem Swaruu. Wiele imion, ale to wciąż to samo. Czy wam się to podoba, czy nie, czy rozumiecie to, czy nie, taka jest prawda. I wielu z was już o tym wie. Wiem, kim jestem i pamiętam, kim jestem. Teraz zrozumiecie, dlaczego tak się zachowuję.
To jest we mnie, by walczyć bez strachu i samotnie, jeśli to konieczne. Co teraz zrobisz, mądra Federacjo? Będziesz nadal utrudniać mi moją pracę? Nie przestanę, a wy nie macie prawa powstrzymywać moich działań. Znów będziecie odwracać wzrok, kiedy ponownie będziecie mnie palić na stosie? Czy dosłownie, jak poprzednio, czy pośrednio, czy w przenośni. Nie obchodzi mnie to. I tak nie przestanę.
Jestem już zmęczona tak wielką niesprawiedliwością i tak wieloma pozytywnymi i kochającymi rasami, ale przyzwalającymi na zło i cierpienie będące jej skutkiem. I nie zatrzymam się, niezależnie od tego, czy zgadzacie się z moimi metodami, czy nie.
Powtarzam, wykonuję pracę, którą wy powinniście wykonywać. I robię to, ponieważ nie widzę, żebyście wy gdziekolwiek pomagali. Nie widzę tego nigdzie. Zamiast tego widzę tylko problemy, które sami narzucacie
z użyciem słabych wymówek, które brzmią jak te od negatywnych sił. I oświadczam, że jestem w pełni Roninem, tak jak byłam zawsze. I nie mam powiązań z Federacją ani z żadną konkretną rasą, mimo że żyję w ciele Taygetanki.
Z całego serca dziękuję natomiast wszystkim Taygetanom, których znam, którzy mnie wspierali i nadal wspierają mimo różnych przeciwności. Wiem, że jest wiele pozytywnych ras i istot pozaziemskich, które robią co mogą z cienia. Dziękuję wam i szanuję wasze dyskretne metody. Jednak w tym momencie nie widzę nikogo innego, kto miałby odwagę wyjść z cienia
i ogłosić, kim jest.
Nie boję się i wy też nie powinniście. Wyjdźcie i skontaktujcie się ze mną. Pomóżmy wszyscy razem. Do mieszkańców planety Ziemia, którzy mnie słuchają. Przesyłam wam całą moją sympatię, całe moje zrozumienie i empatię. Ale ponad wszystko przesyłam wam całą moją najgłębszą wdzięczność. Jestem z wami i robię, co mogę za pomocą tego, co mam do dyspozycji. Wasza przyjaciółka Swaruu z Erry.
Tłumaczenie
Aleksander. Korekta Agnieszka. Czytała Ewa. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.